Czekoladę?
Czekoladę?
Witamy w dzisiejszym wydaniu wiadomości.
Puszczę pana Scatmana i tańczymy bugi-wugi.
Czaderskiej części!
Zbuduj sam ten niesamowity tor! Pój
Hooray! I final save right now.
Also Igor, let's
Ej, sąsiad! Co? Chodź zbudujemy zameczek. O, tak.
Restauracja Impresja. Osiedle.
Pravih mojstrov.
Zadzwoń lub wyślij S M S sześćset jeden sześćset jeden sześćset jeden.
Smartfon Sony Xperia J w jednym abonamencie. Ty też możesz oba mieć. W plusie.
Siemanko, witam w mojej kuchni.
Zostawiam cię na straży, nie wpuszczaj obcych.
Prawdziwy przebój tej wiosny, pakiet Mini H D. Najtańszy taki pakiet na rynku, tylko czternaście dziewięćdziesiąt miesięcznie, a w nim mnóstwo telewizji. Najchętniej oglądane kanały dla całej rodziny. Sport. Informacja.
Zmierza w kierunku kuchni.
Co czytamy?
Książki.
Były?
Gazety.
Kolor.
Basalım. Aa, bir de beklerken.
Attention. We have a bad
W czwartek o osiemnastej pięćdziesiąt na Polsat Viasat History.
Na radość wygrywania kropka p l.
dziewięćdziesiąt miesięcznie, a w nim mnóstwo telewizji. Najchętniej oglądane kanały dla całej rodziny. Sport.
Ten niesamowity tor, puść kulkę w ruch i imponująco!
Wow, co za precyzja!
I know. We need to set Drip to the Kai Legacy City.
McDonald's. Pora rozpocząć zabawę i samodzielnie dobrać duety w multiversum.
Ja w tym czasie poszukam u niego czegoś, co jest cokolwiek warte.
W ostatnich miesiącach w jego karierze działo się naprawdę dużo. Jego klub zdobył sensacyjne wicemistrzostwo.
Zestawy dostępne w sklepach.
Lampa.
W zestawach Happy Meal, w których znajdują się także chrupiące marcheweczki.
Balladę tę, ten serca rytm zanucić w głos to żaden
Escape, go to some portals, and then you're safe. And also, you will run.
Zadzwoń lub wyślij S M S sześćset jeden sześćset jeden sześćset jeden.
Nęła. Dobra dziewczynki, wy też się już kładźcie. Koniec.
Raz królewna złotowłosa.